Cześć wszystkim. Ja już tak oficjalnie chciałabym z radością wszystkim ogłosić, że mój bliźniak genetyczny został odnaleziony. Został również przebadany, jest zgodny 10 na 10 punktów, także jest to idealna osoba dla mnie. Chciałabym również powiedzieć, że to wiąże się z tym, że niedługo przede mną najtrudniejsza droga, jaką jest chemioterapia do przeszczepu i sam przeszczep. Później wszystkie skutki uboczne z tym związane. Myślę, że to będzie najdłuższy pobyt w izolacji. Lekarze mówią, że około 6-8 tygodni, ale z tego, co widzę po znajomych na oddziale, te pobyty często się wydłużają z różnych przyczyn. Także to będzie najbardziej wymagający czas, ale mam nadzieję, że ostatni już etap leczenia tutaj w zamknięciu. Z tego miejsca chciałabym podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w odnalezieniu bliźniaka genetycznego dla mnie, Fundacji DKMS, która poświęciła swoje serduszka, wszystkim osobom ze szpitala, w którym pracuję i wszystkim znajomym, którzy zaangażowali się. Dziękuję również wszystkim mieszkańcom gminy Małkinia Górna, która tak licznie zorganizowała się we wsparcie mnie. Pozdrawiam i dziękuję.